Co nam będzie potrzebne? Od strony konfiguracji mojego interfejsu WAN, czyli dostępu do internetu, będę potrzebował trzech rzeczy. Po pierwsze, adresu publicznego, pod którym urządzenie będzie dostępne i z którego będzie urządzenie korzystało, maskę podsieci oraz adres bramy, który dostałem od mojego dostawcy internetu. W moim przypadku adresem publicznym będzie adres 192.36.253.10. Maską podsieci będzie adres 255.255.255.252. Adresem bramy będzie adres 192.36.253.9. Od strony sieci wewnętrznej muszę wiedzieć też, jak skonfigurować urządzenie, czyli po pierwsze muszę znać adres, pod którym urządzenie ma być dostępne dla moich komputerów w sieci wewnętrznej oraz maskę podsieci. W moim przypadku ja ustawię adres mojego urządzenia na 192.168.0.1, a maska podsieci to będzie 255.255.255.0. Aby wdrożyć urządzenie w trybie routera, w pierwszej kolejności podpinam się pod urządzenie. Muszę podpiąć moje łącze WANowe do pierwszego interfejsu urządzenia, który w domyślnej konfiguracji nazwany jest out. Natomiast moją sieć wewnętrzną wepnę do drugiego interfejsu sieciowego, który w domyślnej konfiguracji nosi nazwę in. W kilku krokach opowiem, co będzie potrzebne do skonfigurowania, aby urządzenie mogło w pełni pracować w trybie routera i żebyśmy poprzez niego uzyskali dostęp do internetu. W pierwszej kolejności nadaję adres IP na moim interfejsie WANowym, czyli w moim przypadku będzie to interfejs out. W drugim kroku podaję adres mojej sieci wewnętrznej na interfejsie in. W trzecim punkcie wskazuję bramę dostawcy internetu. Następnie przepuszczam ruch za pomocą reguły firewall, aby użytkownicy z sieci wewnętrznej mogli uzyskać dostęp do internetu. I w ostatnim kroku definiuję regułę SourceNAT, która podmienia adres prywatny moich komputerów w sieci wewnętrznej na adres publiczny urządzenia. Innymi słowy, reguła pozwala na wyjście moim użytkowników w sieci wewnętrznej moim adresem publicznym.
Zapraszam Cię teraz na pokaz praktyczny, podczas którego pokażę Ci, jak skonfigurować urządzenie Stormshield w trybie routera. To, co w tej chwili widzisz na ekranie, to jest widok mojej przeglądarki internetowej, za pomocą której jestem zalogowany do urządzenia Stormshield, które w tej chwili jest w ustawieniach fabrycznych. Zwróć uwagę, że w tym momencie mój komputer nie ma dostępu do internetu. Aby to zmienić, przechodzę do panelu konfiguracyjnego mojego urządzenia i przechodzę w pierwszej kolejności do zakładki Konfiguracja sieci, interfejsy. Zwróć uwagę, że w tym momencie wszystkie moje interfejsy sieciowe są częścią tak zwanego interfejsu bridge, który ma jedną adresację 10.0.0.254, czyli to jest ten adres, do którego jestem w tej chwili podłączony do urządzenia Stormshield. Aby to zmienić, wyciągam w pierwszej kolejności interfejs out, który, przypomnę, jest naszym interfejsem WAN-owym i wyciągam go poza interfejs bridge, aby nadać mu osobną adresację. Następnie klikam dwukrotnie wyciągnięty interfejs, upewniam się, że interfejs jest włączony i nadaję w jego właściwościach adres IP. W moim przypadku będzie to adres publiczny 192.36.253.10. Po slashu podaję maskę, czyli 255, 255, 255, w moim przypadku będzie to 252. Klikam Update, zastosuj, zapisz. I w tym momencie urządzenie ma już skonfigurowany interfejs WAN-owy. W drugim kroku wybieram interfejs IN, który jest drugim interfejsem urządzenia, do którego w tej chwili jestem podłączony. Urządzenie sygnalizuje taką informację poprzez tą ikonę. I robię tak samo jak w przypadku interfejsu out. Przeciągam ten interfejs i wyciągam go poza interfejs bridge. Następnie klikam w niego dwukrotnie, aby dokonać jego konfiguracji i podać adres IP. W moim przypadku urządzenie Stormshield w sieci wewnętrznej będzie miało adres 192.168.0.1 po slashu maska 255 255 255 0. Klikam Update, zastosuj, zapisz. W związku z tym, że skonfigurowałem interfejs, na którym w tej chwili jestem podłączony do urządzenia, moje urządzenie znalazło się już w innej sieci, czyli sieci 192.168.0.1. Podczas gdy moja stacja robocza jeszcze znajduje się w sieci 10.0.0. Aby to zmienić, przechodzę do właściwości mojej karty sieciowej Przechodzę do konfiguracji adresu IP wersji czwartej i zmieniam adres IP na 192.168.0 i wybieram sobie wolny adres IP w tej sieci. W związku z tym, że urządzenie ma adres 1, ja wybieram kolejny adres, którym będzie adres 2. Maska podsieci pozostawiam bez zmian, czyli 255.255.255.0. Jako bramę domyślną wskazuję adres IP mojego routera, czyli urządzenia Stormshield. Czyli wpisuję adres 192.168.0.1. W ostatnim kroku konfiguruję serwery DNS. Ja skonfiguruję adres 8888. Klikam OK, OK. I już w tej chwili mogę zalogować się do urządzenia już pod nowym adresem IP. Aby to zrobić, zmieniam w adresie w przeglądarce stary adres IP na nowy, czyli 192.168.0.1. Akceptuję monit o niezaufanym certyfikacie i loguję się moimi poświadczeniami. W tej chwili nie posiadam wystarczających uprawnień. Aby to zmienić, w górnej prawej części interfejsu klikam w menu admin i podniosę uprawnienia. Dobrze. W tym momencie mam skonfigurowane wszystkie interfejsy sieciowe i w drugim kroku przechodzę do zakładki Konfiguracja sieci, Routing. I w tym miejscu definiuję moją bramę domyślną. Aby to zrobić, klikam w ikonę, która tutaj się obok znajduje. Wybieram obiekt typu host. Nazywam swój obiekt. W moim przypadku ja użyję nazwy brama. I podaję adres IP bramy, którą dostałem od mojego dostawcy internetu, czyli 192.36.253.9. Klikam utwórz, zastosuj, zapisz. W kolejnym kroku przechodzę do zakładki Polityki ochrony, Firewall i NAT. I w tym miejscu zmieniam profil mojego firewalla na profil 05. Następnie dodaję regułę firewall, czyli regułę domyślną. Włączam tą regułę.
Akcję zmieniam na zezwól. Jako adres źródłowy wskazuję adres mojej sieci wewnętrznej, czyli 192.168.0. Urządzenie podpowiada mi, jakie obiekty w tym miejscu mogę wybrać. W moim przypadku to będzie Network In, czyli obiekt, który nosi nazwę Network In. Klikam OK. Adresem docelowym będzie obiekt o nazwie Internet. W ostatnim kroku definiuję regułę SourceNAT, czyli będąc w tej samej zakładce przechodzę z podzakładki Firewall do podzakładki NAT i definiuję nową regułę. W tym celu klikam Dodaj, maskarada reguły. Włączam regułę poprzez dwukrotne kliknięcie. Jako adres źródłowy wskazuję adres mojej sieci wewnętrznej, czyli 192.168.0. Wybieram obiekt network_in. Jako adres docelowy wskazuję obiekt internet. Następnie przechodzę do sekcji NAT po translacji i w adresie źródłowym podaję mój adres publiczny, czyli 192.36 253 10. W moim przypadku będzie to obiekt Firewall Out. Klikam Zastosuj, aktywuj politykę i w tym momencie moja stacja robocza powinna mieć już dostęp do internetu. Aby to zweryfikować, przechodzę do przeglądarki internetowej, odświeżam i jak widać w tym momencie mam dostęp do internetu.